Ta sesja wprowadza Cię w energię wewnętrznej stabilności. Mantry wzmacniają odporność psychiczną, regulują układ nerwowy, przywracają poczucie mocy i pomagają odczuwać spokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Z czasem rozwija się w Tobie naturalna pewność siebie, cicha, głęboka, niewzruszona. To właśnie ona buduje fundament całego roku. Wsłuchaj się w te mantry dzisiejsze. Powtarzaj wraz ze mną na głos lub tylko w myślach. Stoję dziś stabilnie, mocno, obecnie. Moja odporność psychiczna rośnie jak światło o poranku. Wiem, czego pragnę i moje ciało to czuje. Spokój staje się moją naturalną postawą. Decyduję łagodnie, a działam skutecznie. Moje granice są jasne, miękkie i mocne zarazem. Ziemia pod stopami trzyma mnie pewnie. Nic już nie jest ponad moje możliwości. Wybieram klarowność zamiast chaosu. Wybieram blask zamiast oporu. Twoja siła nie musi krzyczeć. Ona po prostu jest. I dziś prowadzi cię pewniej niż kiedykolwiek. Nie zapomnij o Iskrze Życia TV. Wróć do nas kolejnego dnia. Zapraszam cię. A dzisiaj życzę wszystkiego, co najlepsze. Niechaj drugi dzień nowego roku będzie dla ciebie rokiem udanym. Udanego, wspaniałego dnia ci życzę.